Witam wszystkich. Niedzielne popołudnie. No niestety pogodę mamy jaką mamy, także zmienia się jak w kalejdoskopie. No raczej nie rokuję dzisiaj okonia złowić. No w każdym razie, póki wędka nad wodą, piłka w grze, wszystko się zdarzyć może. Dzisiaj parę słów o ultralekkim spinningu. To jest kijaszek o ciężarze wyrzutowym dwa do siedmiu gram, żyłeczka zero czternaście. No w tej chwili ze względu na wiatr dałem dwugramową główkę jigową, no ale zasadniczo używam zero osiem do półtora grama, żeby spowolnić maksymalnie opad. No i popróbujemy, może jakiś okonek się trafi, może coś po prostu. Chciałbym pokazać, jak to bliżej wygląda kolegom, którzy nie wiedzą, że na ultra lekki jig często możemy po prostu bardzo skutecznie łowić okonia. Dzisiaj akurat nie rokuję nadziei na złowienie. W każdym bądź razie spróbować warto. Pogodę mamy jaką mamy, raz wiatr, deszcz, za chwilę słońce, ciśnienie zmienia się, skacze góra, dół. A jak wiadomo, okonie, jak to mówią, ma tyle powodów do niebrania, co pasków na grzbiecie. Także wszystko jest możliwe. Zastosujemy kilka technik prowadzenia gumy. W tej chwili łowię z opadu. Tak jak mówiłem, zaznaczyłem wcześniej, główeczka dwugramowa, mały twisterek. No i zobaczymy, co w trawie piszczy. Niedawno miałem jedną obrywkę, to okonek mi zszedł, taki nieduży. Rzucam wzdłuż linii brzegowej, gdyż tutaj są larseny. Po prostu wiem, że on tutaj potrafi być, chować się. Nawet jak nie żeruje, to idzie w dziury i tam siedzi. No zobaczymy. Na razie spokój, ale to jest dopiero kilka rzutów. Wiatr się trochę uspokaja, także może będę mógł zaraz zmniejszyć główkę do zero osiem nawet spróbuję. I to jest o tyle dobrze, po prostu ultra lekko jak łowisz, przynęta ma bardzo powolne opadanie w dół, czyli nawet jak tutaj łowię na głębokości cztery i pół do pięciu metrów tu jest, to ona opadając już przeczesuje całą toń. Jeżeli one są gdzieś w toni, często gęsto się zdarza, że od razu z wyrzutu nie opadnie na dno, tylko po drodze są od razu brania.
Także to ma swoje niewątpliwe zalety. W każdym razie osobiście uważam, że ultra lekkie łowienie okoni jest naprawdę super sprawą. Jest często gęsto skuteczniejsze od bocznego troka nawet. Z tego względu, że przeczesuje całą toń i możemy sobie pozwolić na wolne prowadzenie przynęty na różnych głębokościach. W każdym razie dzisiaj, jak widać, jeszcze parę rzutów wykonam tą dwójeczką, dwugramową główeczką. O, rzuty dalekie, ponad dwadzieścia metrów spokojnie. Kijek sprężysty, o szczytowej akcji. Miałem kilka takich delikatnych szarpnięć, ale to raczej nawet nie podejrzewam o to okonia. Bo tutaj wszystko potrafi wziąć, nawet i włącznie z babką byczą. Po prostu szarpie nie weźmie, bo ma za mały pyszczek do haka, ale czasami podbijam po prostu samym kołowrotkiem. Tylko trzeba troszeczkę poczekać, bo jak mówi, jak zaznaczyłem wcześniej, przynęta bardzo powoli opada na dno. Do głębokości pięciu metrów taka główeczka nawet z twisterem, no to chwilę jej czasu zejdzie, żeby opadła niżej. Jednak po drodze zawsze trochę parę podbić robię. Wtedy mogę się zorientować, czy coś w toni się dzieje, czy też nie. Raczej na okonia dziś specjalnie nie liczę, po prostu chciałem tu kolegom młodszym zademonstrować łowienie ultra lekkie, bo jest naprawdę wspaniała sprawa. Nawet ładnego okonka takiego w dwadzieścia parę centymetrów już na takiej cieniutkiej żyłeczce jak się trzyma na lekkim kiju, to naprawdę jest frajda. No i zaraz znowu przeczeszemy linię brzegową. Twisterek ładnie chodzi, ładnie pracuje, także myślę, że go na razie nie muszę zmieniać.
Warto zauważyć, że jeżeli gdzieś ktoś łowi na kanałach i zauważy, że przy brzegu są larseny, warto, warto zawsze przeczesać ten teren, bo często i gęsto okonie są właśnie tutaj, przy samym brzegu. Czasami stoimy im dosłownie na głowie, że tak powiem. O, ładnie sobie pomalutku opada. Bo tu przy brzegu mam około dwóch i pół metra do trzech metrów głębokości. Och! No, nie spodziewałem się. Bardzo delikatne branie. Bardzo delikatne branie było. Szarpnęło. No jednak coś się dzieje w tej wodzie. Ładnie szarpnął. Jest, ważna sprawa jest właśnie, nie, nie mówiłem, wyregulowanie kołowrotka. No, żyłka, jak sam mówiłem, zero czternaście, ryba może być dość spora, gwałtowne szarpnięcie potrafi zerwać. Po to się reguluje właśnie tutaj koło, kołowrotek, z tego względu, żeby popuścił żyłeczkę i zamortyzował to uderzenie. Kij robi swoje, a kołowrotek dodatkowo swoje. Podwójne zabezpieczenie żyłki przed zerwaniem delikatnej. Osobiście bardzo lubię łowić delikatnym sprzętem. Było ładne. O! Znowu. Nawet nie poczułem, kiedy brało. Chciałem lekko podbić i trzymało i koniec. No. Bardzo delikatnie bierze i to nawet dość porządny musiał być. Dwa, trzy ruchy i zszedł. No. Może troszeczkę przykręcę trochę hamulec. Ładne uderzenie było. Poszedł drugi po kolei i zszedł. Za, lek-, za lekko ustawiłem hamulec. Niemniej, jak widać, pomimo moich obaw, jakieś tam brania, coś tam się zdarza. Czyli czas można miło spędzić nad wodą i za jakąś nadzieja jest na złowienie jakiejś porządnej rybki.
Parę słów o prowadzeniu gumki. Obecnie zmieniłem gum-, yy, główkę jigową na półtorej grama, żeby spowolnić opad, bo mimo wszystko dwu i pół gramowa wydaje mi się, że mogła być troszeczkę przyciężka. Pierwszy, pierwszy sposób to tak jak większość wędkarzy łowi, czyli klasyczny opad. Podbicie można, można machnąć dwa razy, korbką zakręcić i ładnie sobie opada. Czekamy. Opadło, pyk, pyk. Czyli to mamy klasyczne łowienie z opadu. Ultra lekko. Teraz już się wiatr trochę uspokaja, dlatego zmniejszyłem główkę. W tej chwili jest półtora gramowa. Zasadniczo jeszcze łowię zero przecinek osiem grama daję. Mam nawet półgramowe. To jest bardzo dobre właśnie wtedy, kiedy one są leniwe, szczególnie okonie. Ale przy tak lekkich przynętach drobnych to często jest, często jest przyłów też białej ryby, czasami leszcz potrafi uderzyć, płoć jakaś porządna capnie. No, no to po prostu przyłów, ale dość trafia się dość często. No i mnóstwo innych ryb, białe ryby tam biją w to jakieś drobne. Tutaj jest utrapieniem babka bycza, czyli też te gumki szarpie dość często. No ale jak mówiłem, odchodzę od tematu. Pierwsza technika, tak jak powiedziałem, spokojnie klasyczny opad. Można sobie robić dwa podbicia. W tej chwili jak robię to kijaszkiem. Podbijamy, opada sobie powoli na dno. Strefę brzegową to przeważnie już przeciągam delikatnie i pod samym brzegiem też zwracam uwagę, bo często, jak mówiłem wcześniej, nawet nie wiemy, że potrafimy stać tym okoniom na głowie. Są często pod samymi nogami. Następną techniką, no też można zaliczyć ją do opadowych, bo mimo wszystko się podbija troszeczkę. Rzucam lekką przynętą, napięta żyłka, oczywiście jak w klasycznym opadzie, czekam, aż opadnie sobie na dno. Ona opada i w tej chwili przeczesuję ton, lekko podciągnę jeszcze żyłkę, lekko ją ruszę, żeby jakąś tam pracę wykonywała delikatną, niech ona sobie opada.
Jest już. I w tej chwili można delikatnie ją szorować po dnie. Tak jak pokazuję. O, lekko podciągamy, lekkie szarpnięcie. Ona się pewnie podbiła, to zostawiamy ją niżej. Następnie znowu lekkie szarpnięcie. Leciutko, delikatnie ściągamy po dnie. Wprowadzamy ją w lekkie drżenie. Czym więcej jakichś kombinacji robimy, tym większa szansa jest. Nie, nie wiemy, jaki ruch jest w stanie tą rybę naszą sprowokować. Więc delikatnie przeciągamy sobie po dnie. Obserwujemy szczytówkę. Przy takim sposobie łowienia mamy praktycznie cały, cały czas silny kontakt z przynętą. Ja mam w tej chwili półtorej grama na, na, tym, na, na wędce i jak widać przy ciągnięciu... Aha. No dobra. No właśnie przy tej technice też dość często można trafić w zaczepy, no ale no niestety to jest nieuniknione w wędkarstwie. No i przy takiej przybrzegowej po prostu podbijamy przynętę i ściągamy ją pomału, nie lekceważąc tej bliskiej odległości. Jeszcze raz to samo. Główka opada ładnie nam na dno. W trakcie opadu ją leciutko lekkie ruchy wykonuje, bo być może, że w toni też tam właśnie możemy spotkać jakiegoś okonia lub co innego. No i w tej chwili opadła już nam na dno i delikatnie przeciągamy lekko kijem, leciutko kołowrotkiem i lekko podszczywamy tą rybkę. Coś na zasadzie jakby boczny trok. Delikatnie ciągniemy ją pod dnie. Bardzo jest ważne, aby czuć tą przynętę, aby cały czas nie tracić z nią kontaktu. Często się zdarza, że chcemy ją podbić, a okazuje się, że już ryba siedzi. A nawet brania nie widzieliśmy. Kiedy tam po jakiejś chwili przystanku, jeżeli damy chwileczkę poleżeć tej naszej przynęcie na dnie, dość często po ruchu ona stanie i w tym momencie zostaje zaatakowana i my w tym momencie nie jesteśmy w stanie wyczuć tego brania.
I raz, jeszcze raz delikatnie ciągniemy po dnie. Lekko podszczujemy. No akurat w dniu dzisiejszym widzę, rybki nie za bardzo chcą współpracować. No ale jak mówiłem na wstępie, pogoda tu jest zmienna jak w kalejdoskopie. To i tak miałem jakieś uderzenie, jakąś rybę na haku, także przynajmniej miałem jakiś kontakt z rybą, czyli nie mogę powiedzieć, że jest całkowite bezrybie. Teraz przeczeszę jeszcze tu strefę brzegową, ale przy dnie. Zobaczymy. No przy tym wleczeniu po dnie trzeba się liczyć z tym, że czasami można trafić w zaczep, zaczepić jakieś śmieci, czy śmieci, jakąś roślinność podwodną, jakieś trawę, jakieś rogatki kanadyjskie i tym podobne. Niemniej jednak w ten sposób często i gęsto przynosi bardzo dobre efekty. No jak widać nie dzisiaj. No ale co to, dwa, trzy rzuty, nie można nic powiedzieć. <clears throat> Po prostu filmik ten ma na celu przybliżenie kolegom, którzy praktycznie zaczynają swoją przygodę ze spinningiem, do kolegów, którzy chcą łowić okonie. Chcę pokazać, jak fajnie można łowić, a naprawdę kiedy on nawet trochę bierze, to przeżycia są naprawdę niezapomniane. To jest takie, że tak nazwę, to jest bardzo finezyjne łowienie. Kontakt z przynętą, oczywiście bardzo lekką przynętą. I wtedy kombinowanie przy dnie, lekkie podbicia, o, poszorować lekko po dnie przy pomocy wędki i kołowrotka, ale delikatnie, niezbyt szybko. Potem lekki zryw, tak jakby chciała uciekać, i pozwalamy jej opaść i następnie znowu ją troszeczkę przy dnie.
Trochę śmiecia, ale też dopiero pod powierzchnią się złapał. O. Przy zaczęciu wędkowania tak lekką przynętą warto często przeczesać w toni, przejechać po prostu klasycznie spinningując, lekki rzut, opuścić mniej więcej do połowy głębokości i wtedy delikatnie, niezbyt szybko, bo jak widać dzisiaj ryby nie są agresywne, nie ganiają, czyli spokojnie, delikatnie przeciągnąć. Być może skusimy coś. No ale jak widać na razie spokojnie. Być może dopiero coś pod wieczór, pod wieczór zacznie brać, no ale niestety dzisiaj mam czas troszeczkę ograniczony, także wieczorkiem nie będę. Innego dnia podjadę pod wieczór, także myślę, że wtedy sobie połowimy już konkretnie okonia. Dzisiaj tylko sobie omówimy ultra lekkie łowienie, bo to jest naprawdę fantastyczna sprawa. Jeszcze chciałem zwrócić uwagę, poprowadzę tutaj przynętę pod samą powierzchnią.
Chodzi o taki pewien ruch. Tak idzie prosto przynęta, a teraz o, lekkie takie drżenie, wprowadzanie, ona jest drżąca, ona wtedy staje się o wiele bardziej atrakcyjna dość często. Po prostu podra-, podrażnia okonia, wy-, wykonuje większą falę hydro, hydroakustyczną i w ten sposób, o, lekkie drżenie, a ona podskakuje i w taki, i w taki sposób potrafi być bardzo kusząca. Jest to jeden z dobrych myków. Po prostu prowadzić ją, prowadzić w drżenie, zaraz to zrobię zresztą. Spróbujemy przeprowadzić ją w taki sam sposób. Właśnie teraz ją prowadziłem w lekkie podskoki. Chwilę damy spokoju, lekko podciągnę. Lekki opad i opiać. Po prostu, no jak widać, to dzisiaj okoń raczej nie żeruje. No jakieś uderzenia miałem, ale też nie mam pewności, że to był okoń. Jest tu dużo sandacza, mogłyby to być sandacze lekko zapięte i poschodziły z haka. No bo nie jest to typowo wędka na sandacza, a jest go tutaj dość sporo. O, drżenie, jeszcze raz takie drżenie, a, a tak w taki sposób wygląda właśnie nasza gumka, jak idzie. Podskakuje i w tym momencie staje się bardzo kusząca. Jak powiedziałem, no dzisiaj <clears throat> przy tych zmianach ciśnienia, zmianach pogody, dzisiaj dwa razy padał deszcz, chwilę spokoju, potem zrywa się wiatr, ciśnienie skacze, sam wiem po sobie, bo właśnie pół dnia mnie głowa bolała. Także po prostu to ciśnienie skacze na sto procent. A ogólnie wiadomo, że okoń jest bardzo wrażliwą rybą na zmiany ciśnienia, zmiany pogody wszelkiego rodzaju, zresztą większość ryb. No ale już okoń to już w szczególności. No niestety, ale miałem coś przyczepione. I tak to by wyglądało. Jeszcze raz podsumujemy. Przede wszystkim do ultralekkiego jigowania potrzebna jest przede wszystkim cienka żyłka. W ogóle okoń wymaga cienkich żyłek. Od tego zacznijmy. Grube żyłki często go płoszą. No chyba że jest intensywnie żeruje, wtedy mu nic nie przeszkadza. Ale jeżeli chcemy łowić normalnie okonia, żyłki polecam kupywać bardzo cienkie. No ja w tej chwili łowię czternastką.
Czasami używałem cieńszych, no ale były kłopoty, bo przy lekkich zaczepach czy tak dalej często się traciło, nawet przy większej rybie dość się zrywała, a szkoda mi je kaleczyć, także myślę, że czternastka w zupełności wystarczy, jest to w miarę dość do-, żyłka dobra, tylko trzeba kupić no, raczej dobrą markową żyłkę, żeby na, węzeł, na węzłach nie pękała i tym podobne. Główki jigowe, no ja osobiście używam mustada, nie kuleczki, tylko, że tak powiem, o, jajeczka. W tej chwili widać agrafkę, no dzisiaj wyjątkowo założyłem do szybkich zmianek główki, ale z reguły, no ja osobiście wolę przywiązywać bezpośrednio, nie używać agrafek, no ale to już jest kwestia gustu, bo zauważyłem, że jak okoń troszeczkę nawet żeruje, to niespecjalnie mu przeszkadzają te agrafki. Niemniej jednak lepsze efekty zauważyłem, że są bez agrafek. No i główną, jednym z głównych czynników do takiego łowienia jest odpowiedni kij. Tak jak mówiłem na wcześniej, na, na wstępie, yy, no ja osobiście używam kija metr osiemdziesiąt długości, o ciężarze wyrzutu dwóch do siedmiu gram, o, ty-, o typowo szczytowej akcji. Jest to mięciutki kijek, bardzo fajny, bardzo czuły i pozwala mi na dobre, dalekie wyrzuty, nawet półgramowe główeczki, le-, leciutkie, ciut, ciut ołowiu, sam twister i naprawdę rzucam daleko. Około dwudziestu metrów takim kijaszkiem to sobie rzucam. No oczywiście trzeba na kołowrotek nawinąć odpowiednią ilość żyłki. O, lekki rzut, leci. Poszła dziesięć piętnaście metrów rzucone spokojnie. Bez żadnego wysiłku. No a w tej chwili jest półtora grama. No ale półgramowy zero przecinek osiem dziesiątych grama też wspaniale mi się rzuca takim kijkiem. Nie podaję specjalnie marki, bo tego typu kije są, no tak jak i inne, są drogie, są tańsze. Wcale nie potrzeba kupywać najdroższych kijów, najdroższych jakichś tam marek wypasionych. <coughs> Kij po prostu musi mieć, spełniać swoje pewne parametry do określonej techniki. Tu musi się dobrze wyginać, musi być w miarę, w miarę mocny, czuły, pozwalający na daleki wyrzut. No w miarę daleki, o ile można mówić o dalekich wyrzutach tak lekkimi przynętami. No ale skoro rzucam nim około dwudziestu metrów, a to w zupełności wystarczy. Także, aha, jak mówiłem, zmiana pogody, deszcz zaczyna padać. Także na koniec, tak jak powiedziałem, Ultra lekki jig jest naprawdę bardzo dobrą techniką do łowienia okoni. Uważam go, ją za jedną z najlepszych technik łowienia okoni. Oczywiście w pewnych warunkach dropshot spełnia też swoje y, zadania, z tego względu, że kiedy jest tak ryba tak leniwa naprawdę, no to martwa rybka w ogóle bez obciążenia, która sama sobie powolutku opada tam na dropshocie, często jest bardzo kuszącym kąskiem. No uważam, że jednak, że jeżeli chodzi o łowienie typowo spinningowe, typowym opadem, to ultra lekki jig, no jeśli chodzi o okonia, to jest jedną z lepszych technik. Co nie znaczy, że klasyczne łowienie z opadów główkami pięcio-dziesięciogramowymi czy tam tak dalej jest złe, absolutnie, bo kiedy on naprawdę trochę bierze, to daje też fajne efekty, ale o typowym łowieniu z opadu takimi główkami już dziesięcio-piętnastogramowymi, kiedy już pojadę na sandacze i tak dalej, no to będzie, będzie oddzielny temat. Dzisiaj mówimy tylko o ultralekkim jigu, gdzie no myślę, że do dwóch gramów to jest maks, to już jest, no dla mnie to już jest ciężka przynęta, około grama, pół grama, zero przecinek osiem, to jest najlepsze. No zresztą jeszcze nie odpuszczę, akurat pogoda się psuje, deszcz pada, dlatego zwiewam do domu i dlatego wiemy, dlaczego okoń nie chciał dzisiaj brać. No ale po paru wyrzutach no trudno powiedzieć coś konkretnego. No w każdym razie na razie to byłoby na dzisiaj tyle. Skoczę jutro może na ryby, to może coś ciekawszego się nakręci. Na razie pozdrawiam wszystkich, a wszystkim na rybach połamania kija. Siemanko ludziska.